Siemka, z tej strony Savix, gramy sobie w Hello Neighbor. Jest to pierwszy odcinek z tej gry, jest to pre-alpha i mam zamiar przejść wszystkie alfy, jakie wyszły. Nie dość, że jedynki, to jeszcze dwójki Hello Neighbor. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Możecie zostawić subika, łapeczkę w górę oraz napisać komentarz hello, hello. To przydam serduszko, a jeżeli chcecie Co ja w ogóle pokazałem? Czemu ja pokazałem hashtag? Nieważne. Tak, komentarz hello, to przydam serduszko, a jeżeli chcecie więcej Hello Neighbor, to hashtag sąsiad, to wtedy będzie więcej tej gierki. Mam nadzieję, że nie będzie się psuć. Dobra. Nie wiem, czy znacie tę gierkę. Pewnie większość ją zna od takich kanałów jak Juniorski albo Tisowski. O, sąsiad właśnie, nasz kochany sąsiad, witamy sąsiada. Dobra, pierwsze co idziemy wywalić sąsiadowi bombę z kapcia w okno. To jest podstawa. Cześć sąsiad, siemo, siemo. Dobra, sąsiad nas nie widzi. Póki co. Ja jeszcze nie miałem okazji przejść tej gry. Ale zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Okej. Możemy sobie wejść tędy, chociaż skakać trochę nie umiem. Op, op. No co? O dobra. Mieściłem się. Alus. Sąsiad, po co ci tyle butelek z... Co to jest? W sumie nie wiem, co to jest. Halo, sąsiad. Dobra, jak znam życie, to sąsiad ogląda. Właśnie. Dobra. Możemy sobie wejść tutaj do garażu, ja sobie będę tutaj spoglądał, bo ja już chciałem tą grę nagrać, ja już ją nagrywałem. Że ja miałem z nią problem taki, że po prostu nie działała mi. W sensie działać mi działała, tylko nie wiedzieć czemu, miałem strasznie małe FPS. Znaczy ja miałem dużo FPS-ów, tylko na nagraniu nie było tego widać. Bo na nagraniu było widać, jakby miał, nie wiem, jakieś 10 FPS-ów. Teraz dobrze działa.
Siema sąsiad. Nie wiem, czemu sąsiad nas nie widzi przez okno. O. Rembing Parlos. Też tak sądzę. Dobra, teraz nasze zadanie jest takie. Dobra. O nie, gdzie ja łom zostawiłem? Opla, czekaj, bo tu Paweł Jumper jest. Op, no. Nie mam bladego pojęcia, gdzie ja zostawiłem. Już wiem. O, świecie to było. Co tam się nie rusza? Gdzie jest mój łom? Holy shit, ja łom zgubiłem. Ta właśnie, którą go zostawiłem. Dobra. Tu jest zamknięte. To se odblokujemy. A. Aha. Okej. Dobra, bo teraz sąsiad wrócił. To jako, że sąsiad wrócił. Dobra, kod był za tym. Co ten sąsiad kombinuje? Teraz pytanie.
Replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo grande, el más grande del mundo.
A. Ja chciałem trafić do jego pokoju. Gdzie jest?
No serás un cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada más. El centro de nuestras estrategias son nuestros clientes.
Gdzie jest jego... O, wy...
Escucharás, escucharás, escucharás.
Strych?
Bueno, muchas cosas más. En todos los países y por suerte también en España la figura del Chief Quality Officer se encuentra.
Holy shit. Dobra.
Hola, hola, hola. Sí, mira, estoy pensando muchas cosas y la verdad que no puedo seguir hablando de este modo.
Dawaj, ruchy.
Yo reduzco costes, tú ganas más.
Holy shit. Holy shit, nie! Sąsiad mnie złapał. Sąsiedzie, co się stało? Ale przynajmniej tak się już tu mam zrobione. Ale teraz sąsiadowi by się przydało zrobić włam taki delikatny. To a kamera tu jest. Wydupcaj mnie stąd, nie! Co jest? Ty, bo mnie pułapka złapała. Dlaczego? Dlaczego ja tutaj pułapkę miałem? Co jest? Teraz się nie damy złapać tej kamerze. Jest pokój. Przecież ja w tym pokoju byłem. Czy ja tych drzwi nie widziałem?
No to jest chyba jakiś taki niemrawy dzisiaj. Cicho, nie widzi nas. Póki my go nie widzi. Cześć. Sąsiad. Okej. No się tak zastanawiam, gdzie ja, where is sąsiad? To jest łom, który nam już... Tak jest łom? Chyba. Holy shit, nie, bo ja tego potrzebuję. A bo to jest ta... O nie! O, lala, bo to jest ta ufałka. I tu już tam sąsiad wziął i zatentegował to okno. Shit. O, biegnij przecież, chłopie! O, biegnij! Przecież to, że on może tutaj do nas wejść. Ale ewidentnie ten sąsiad stwierdził, że sobie nie wejdzie do nas. I dobrze, sąsiad. A tak się zastanawiam, czego jeszcze potrzebuję, aby wleźć do sąsiada. Ten teraz pójdzie. Ej, dobra. Dawaj mi ten obraz. To jest kod 4785. O kurde! Dobra, ale chyba już mi zostało tylko wpisanie kodu. Idziemy rozproszyć sąsiada. Dawaj mnie to. Idziemy, obudzimy sąsiada, żeby przylazł gdzieś, nie wiem. Gdzieś tutaj powiedzmy. Co się z tymi drzwiami dzieje? No ty się chyba żartujesz. 4. No nie zdążyłem, no. Ja nie mogę. Teraz ciemno jest jeszcze. Mogę tak jakoś skipnąć? Mogę skipnąć, dobra. Zeskipniemy szybciutko. Teraz już chyba mogę... A ta kamera była. Dobra. Dobra, czekaj, bo teraz problem jest taki, że sąsiad wziął się tutaj za... Kamuflował z każdej strony, więc teraz mamy...
Delikatny problem. Jakim cudem mnie zauważyłeś? Sąsiad! O nie. Witam sąsiada. To we mnie pomidorami rzucasz. Witam sąsiada. Cześć! Siema sąsiad. Nie dorzucę do ciebie, bo ja rzucać tu nie mogę. A mogę tylko coś takiego zrobić. O ty kurde, jak ja przeleciałem tak. No jakim cudem sąsiad? O ty, problem jest. Problem jest. Sąsiad, no. Czekaj, pod własnym domem. To jest.
What the fuck is that?
Sąsiad? Czego ty żeś się nażarł, że taki duży żeś urósł? No ja nie chcę takiej pory. Przecież nie chcę takiej pory. O właśnie. Dzionek chcę. W dzionku... W dzionek jest fajnie. Czekaj, bo tutaj trzeba mu ustawić budzik, żeby se sąsiad przyszedł. Ja mu jeszcze wezmę, rozdupcę szybkę. Dobra. Teraz zawijamy do siebie. To jest taka taktyka. Bo szczerze mówiąc nie wiem, co ja jeszcze muszę zrobić, żeby się dostać do tej piwnicy. Ja tak patrzę, gdzie tutaj ta kamera była. No gdzieś chyba na drzewie mi się wydaje, że była. Jej! Przeszliśmy! Gratulacje dla nas. Tak, moi drodzy, to jest pre-alpha, w której nie ma zakończenia takowego. Poza tym, że wejście do samej piwnicy. Więc w sumie to tyle. Możecie zostawić subika, łapeczkę w górę oraz napisać komentarz. Hello, to przynam serduszki, hashtag sąsiad, to wtedy będzie więcej Hello Neighbor. Potem, po tym, jako że przeszliśmy teraz pre-alfę, to następna będzie alfa 1. Potem dwójka, trójka, czwórka i mamy pre-alfa Hello Neighbor 2. I potem 1 i 1,5. Kiedyś kupię pełną wersję? Nie wiem. Najpierw chcę przejść sobie alfy i wtedy pomyślimy. A my się widzimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i pa pa!